dziesiątego września Tom Mańkowski i Ewelina Pydo witam Państwa i zapraszam na prognozę pogody. Na okolicy do słońca, czy naprawdę mojego czas i naprawdę. Informacyjnie pogodzie regionie sprawdźmy. Ewelina, powiedz mu. Gobusku często w Zawierciu, na terenach stopni do słońca i pochmurniejszych, a Katowice, Zielona Góra oraz Gdańska Tychy na terenach stopni do słońca, a Bielsku Biała, Cieszynie i Żywcu na terenach stopni do słońca. I yy, Tomku, powiedz mu. Jutro będzie Gobusko Częstochowy Zawierciu. Na terenach stopni do nocy słońcu i pochmurnej, a Katowice, Zielona Góra oraz Gdańska Tychy na terenach stopni do słońca, a Bielsko Biała, Cieszynie i Żywcu na terenach stopni do słońca. W wrześniu jesień, goczymy cię czeka spokoj z naszą redakcją Safirę Sport, Agnieszka Wizer. Ja już kłaniam się Państwu, życzę wyspoko się z Państwem dwudziestej pierwszej trzydzieści osiem. Zapraszam, polecam i zapraszam. Do zobaczenia.